To co, dzisiaj trochę taki nietypowy filmik informacyjny. Zazwyczaj kamerką normalnie wszystko nagrywałem, no ale pogoda jest taka trochę spieprzona, nawet mi drzewo złamało, tak wiało wczoraj. Ale no, filmik informacyjny na szybko o Dziku 2, o tym gracie, gdyż ponieważ albowiem wszystkie te tutaj były te filmiki nagrywane z nim. Było już do skończenia praktycznie. Co tu było zrobione? Tak, jeszcze później było tu dospawane, było dorobione i miało być ogólnie skończone. Ale no niestety Dzik 2 nie był projektem, który należał do mnie bezpośrednio. Ja go chciałem zrobić po prostu. To było kolegi mojego, tego od kompota i od tych innych filmików zniszczenia dezametów i tak dalej, i tak dalej. I w sumie to on zdecydował, że w sumie nie będziemy go kończyć, bo nie dość, że czasu, to no, dzwony mi biją. Ach, akurat teraz naprawdę. A weźcie tę zdrowaśkę tam. Piernicze, zawsze w takim momencie się muszą odezwać. No. <clears throat> <laughs> Ta, ale ogólnie to, no, że nie będziemy go kończyć, bo nie dość, że za długo to miało być w wakacje jeszcze zrobione, teraz na jesień, to za długo się rozchodzi wszystko, czasu, nie ten, to siam, to. Zresztą poza tym on się będzie wyprowadzał też za jakiś tam dłuższy czas, to co nie będzie tym jak zbytnio jeździć. Więc będzie, no nie będzie on już kończony raczej. Rama i tak dalej, te pierdoły takie bez silnika i tych lagów bodajże i coś tam jeszcze, amortyzatorów z tyłu, to zostanie tam w krzakach u mnie, będzie sobie stało na pamiątkę takie coś. Najwyżej kiedyś się do tego wróci, wsadzi się inny silnik. Na Oldtimer Bazarze był, co mnie zdziwiło, za 250 zł silnik od CZ 175. Bardzo mnie to kusiło, ale jednak to nie, bo ja sobie teraz odkładam pieniądze na kiwaczkę jakąś albo coś takiego. Miało być... Ta rama ogólnie to była ta czerwona. Ta czerwona to jest ta rama, z której zrobiliśmy Dzika 2. To jest ta czerwona. O, nawet ona ma tutaj te dziury dwie i tam są zaspawane. <laughs> Widać zaspawane te dziury po tej rączce. Niebieska to jest mój dzik, oryginalny, a czerwony to był dzik 2. Ja nawet w swoim kadecie mam coś z tego. A, błotniki mam z tego czerwonego w swoim kadecie i bodajże wahacz. Ale nie jestem pewny do końca.
<clears throat> Mniejsza o to, po prostu Dzik 2 już nie będzie kończony, niestety. No cóż, trochę przykro, wszyscy na niego czekali. Też na niego czekałem, chciałem zobaczyć, jak to będzie sunąć pod górkę. A tak z innych tych, to ja miałem nagrania z jazdy dzikiem, ale te nagrania, coś się z nimi... Kamerka zaczęła świrować. Szwankowały. Zaraz zobaczymy. O. Mam cię. Te mamy tutaj. O.
Są całe plecy w tym.
Ta, są.
Dla każdego.
Są nagrania. Jest też nagranie z mikrofonu, żeby nie było ten. To są nagrania takie i dźwięk z mikrofonu osobny. Słychać cały czas ten łańcuch przeskakujący w zębatce, to jest straszne. Trzeba wymienić napęd i zrobić szlif.
Po takim czymś cylinder będzie do flipu.
Gaźnik co chwilę spadał też.
Ostatni gaźnik.
No. Co? Nie wiem, muszę coś z tego poskładać, tylko kilka nagrań tutaj jest takich, o. Na przykład takie coś też. Już coraz gorzej mu idzie to wszystko. Zjawy zresztą też mam. Tutaj już z tym
Chłopaki jadą. Na przykład. Ale żeby tak...
nagranie <laughs>
Uuu, zarosło. Ojej.
Ratujemy jeszcze. Ale ona dymi.
Uuu.
Ja pierdzielę, no. Ale ogółem, co do Dzika 2, nie będzie on już raczej na 99,9999% nie będzie on już skończony. Co do filmików z Dzikiem, no <laughs> nie wiem, czy jest sens cokolwiek z tego składać. Najważniejsze części wszystkie, czyli podjazd pod górki, jakieś takie próby skoków czy coś się nie nagrały, bo kamerkę skraszowało. Przejazd przez las, przejazd przez stawy nad wodą, przejazd na torze tym, co ja wam przed chwilą tam z filmiku, nie nagrało się. Zostało jedno wielkie gówno, z którego nie da się prawie nic konkretnego poskładać. Także nie wiem, czy cokolwiek z tego składać. Następny filmik z Dzikiem niestety chyba raczej by się pojawił już Po zmianie napędu, po zrobieniu szlifu cylindra i takich tam pierdołach, czyli to trochę by mogło potrwać. Ale najważniejsze, żeby dzik był na zimę sprawny, bo w zimę to on był chyba tylko raz sprawny, co se w lutym z ten glebę zaliczyłem, se kolano rozpieprzyłem. Do dzisiaj mam żwir w tym kolanie. No, ale tak czy siak to no, live'a. <laughs> Miałem na 500 subów robić live'a, ale wtedy mi się ten komputer rozkraczył, nieszczęsny. O tutaj, o by the way, na Oldtimer Bazarze byłem, nagrywałem. Drifty. Ta. Także no. Jakoś to tak wychodzi z tym, niestety. Nie wiem z czego. Teraz pytanie. Z czego zrobić live'a? Zrobić live'a pogadankowego po prostu na dole w mieszkaniu, że sobie będziemy siedzieć i gadać albo coś. Czy pogadankowego w shopie, bo na pewno nie będę robił live'a z dzikiem, bo musiałbym znieść komputer na dół, internet, wszystko, a pogoda tak nie dopisuje, jest tragiczna wręcz. No, niestety. Także no, bardziej bym preferował jakiś pogadankowy albo coś, możemy pooglądać zdjęcia dzika albo jakichś innych tych, mam cały dysk Google z tym. No, także to by było na tyle. Na razie.